Dzień dobry wszystkim, z tej strony Mistrz Geografii i zaczynamy nowy odcinek o turystyce Europy. Ta multiseria o Europie trwa nadal i jest bardzo dobrze przez Was przyjmowana. Dziękuję bardzo za to i nie przedłużam już więcej tego wstępu. Zaczynajmy. Na początek omówmy atrakcyjność turystyczną Europy, czyli dlaczego właściwie Europa jest odwiedzana. Głównie jest to zasługa pięknych gór, wielu ładnych mórz i jezior. Najczęściej właśnie w tych górach. Morze to również plaże, czyli wypoczynek, kąpanie się lub zabawa. To najczęściej przyciąga turystów. W Europie znajduje się taki kraj jak Francja, ale to chyba każdy wie. Ale jest on najchętniej odwiedzanym krajem całego świata. W 2019 roku przyjechało do niej, uwaga, 90 milionów turystów. Później już było słabiej, bo się zaczęła pandemia koronawirusa. No i oczywiście Europa sama w sobie jest bardzo bogata. Bardzo bogata jest ze względu na dobrą gospodarkę, o której też jest film. Zalecam oglądnięcie. Więc dużo osób z całego świata przyjeżdża, żeby się przekonać o tej bogatości. Omówimy jeszcze walory turystyczne naszego kraju. Jest to kraj bardzo chętnie odwiedzany, ponieważ Polska ma bardzo bogatą historię, bardzo wiele wojen i bitew toczyło się w Polsce i jest w związku z tym dużo zabytków, które turyści chętnie odwiedzają. A poza tym również bardzo często jeżdżą turyści w Tatry, na przykład nad Morskie Oko. W godzinach szczytu nad Morskim Okiem może być 5000 osób w ciągu jednego dnia, więc naprawdę dużo. Mogą jeszcze chodzić na Kasprowy Wierch czy na Giewont. Często też jak są kajakarzami, jeżdżą na Mazury lub jak zwykle przeważnie się jeździ w Polsce na Morze Bałtyckie. I jeszcze turystyka krajów zachodnich, o których mowa była już mnóstwo razy. Do Francji przyjeżdża bardzo dużo osób i to było mówione przed chwilą. Ale nie tylko do Francji. Do Niemiec, Hiszpanii, Portugalii i Włoch też. Najczęściej ci tu wszyscy turyści udają się nad morze lub w góry, ponieważ Francja i Niemcy i Włochy są położone niedaleko Alp i Mont Blanca, a ludzie często lubią zdobywać ten szczyt. A na wschód Europy, do naszej biednej Ukrainy lub do agresywnej Rosji albo na Białoruś mało kto jeździ, chyba że na Syberię. No, niewiele osób jeździ. Koniec odcinka o turystyce. Mam nadzieję, że był fajny. Jak był fajny i się coś nauczyłem, może zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. Wtedy żaden nowy odcinek Cię nie ominie. Dziękuję i do następnego odcinka.